Cześć, witajcie w Połącz Kropki. To jest seria ekspercka, w której zapraszamy bardzo interesujących ludzi, którzy robią rzeczy, które mnie osobiście super ciekawią. I dzisiejszym gościem jest Wojtek Bączyk, Grants.Capital.
Cześć. Hej.
Wojtka biznes zajmuje się pozyskiwaniem pomocy, grantów, dotacji.
Dotacji.
Ja się też zastanawiałem, czy ZSZ nie powinno takiej dotacji pozyskać, żeby się szybciej rozwijać, żeby to studio zrobić lepiej, czy żeby pogadać o elektromobilności i kupić sobie tego wymarzonego elektryka. Porozmawiamy właśnie o tym. Mamy do nagrania 3 odcinki, ten jest pierwszy. Ja bym chciał, żebyś opowiedział trochę, Wojtku, zanim przejdziemy do merytoryki, bo tego będzie bardzo dużo, trochę o tobie. Skąd się wziąłeś w takim biznesie, że pomagasz firmom pozyskać dotacje?
Stało się tak, że w pewnym momencie szukałem pomysłu na siebie, będąc jeszcze na studiach.
Mhm.
Był rok 2017.
Wtedy było dużo dotacji.
Wtedy był taki czas, kiedy było dużo środków, a jeszcze małe zainteresowanie ze strony firm.
Mhm.
I znalazłem program, w ramach którego można było pozyskać 1 000 000 złotych na dopiero co założoną spółkę. Tak z kolegą z Koźmińskiego założyliśmy spółkę, napisaliśmy wniosek na e-commerce z artykułami do produkcji, z artykułami do dekoracji wnętrz.
Mhm.
No i historia była taka, że wniosek, który ja napisałem, pozyskał dofinansowanie prawie 900 tysięcy złotych.
Czyli mieliście na start firmy bez oddawania udziałów, prawda?
Tak, już z finansowaniem dużym.
Mhm.
No i w przyjaznych stosunkach rozstałem się ze moim wspólnikiem, który chciał mieć 100% udziału w tej firmie. No i z racji know-how, które miałem, zacząłem po prostu te usługi świadczyć.
Czyli nauczyłeś się na własnej firmie tego.
Tak. Tak, na pierwszym wniosku, który napisałem.
Mhm.
Ten wniosek oczywiście nie był idealny i też te wnioski, które ja pisałem na początku jako konsultant, nie były perfekcyjne. Jednak te proporcje były wtedy bardzo korzystne, tak? Czyli wpływało wniosków na 1/4 całej puli budżetu konkursu. Więc
Czyli było mniej wniosków niż pieniędzy dostępnych.
tak, niż pieniędzy do rozdania, więc dla mnie to było po prostu all in. Wiedziałem, że to jest branża, w której jest potencjał. No i wyszedłem z bardzo konkurencyjną ofertą na rynek, czyli byłem dumpingowo tani, jeżeli chodzi o podstawy, ale bardzo drogi, jeżeli chodzi o prowizję.
Mhm. Czyli byłeś za tani. A, czyli w pewnym sensie firmy mniej ryzykowały, bo jeżeli uzyskiwały finansowanie, to wtedy dostawałeś więcej pieniędzy, tak?
Tak, przykładowo jak konkurencja miała ofertę 5 tysięcy, opłaty podstawowej i 25 tysięcy za sukces, no to ja wychodziłem z ofertą typu 1000 złotych opłaty początkowej i 70 tysięcy za sukces, no bo jednak tą wartość niwelowałem ryzyko, tak, w znaczny sposób.
Mhm. Kto był twoim pierwszym klientem, pamiętasz?
Tak, to był tata mojego kolegi, bo też to był czas, w których, to były czasy studenckie, więc tutaj rodzice kolegów to byli dobrzy, którzy prowadzili firmy.
Okej.
Ja też studiowałem na Koźmińskim, potem na SGH, więc to też jakby były studia osoby zainteresowane pieniędzmi i ekonomią, więc to pole miałem potencjalnych klientów dość szerokie.
To byli dobrzy klienci, tak? Jak dużą firmą jest Grants.Capital i jak te zmiany w programach na was wpływają?
Zmiany wpłynęły w zeszłym roku dość mocno, ponieważ nie było sensownych konkursów, te budżety były bardzo niskie, tak więc
Mhm. Czyli byliśmy, bo byliśmy między perspektywami, tak?
tak, byliśmy między perspektywami i po prostu nie było sensu pisać dużo wniosków, bo one i tak nie dostałyby dotacji.
Mhm.
Klienci byliby wkurzeni, a wiadomo, że no chodzi o sukces, tak? W naszej branży
A ile pieniędzy pozyskałeś dla swoich klientów do tej pory?
ponad 170 milionów złotych.
170 milionów złotych.
Tak, dotacji.
No to już jest niezła suma.
Tak, no w ciągu 5 lat myślę, że dało się jeszcze więcej.
Mhm.
Mam nadzieję, że w nowej perspektywie przebijemy znacznie ten wynik.
Mhm. Powiedziałeś, że klientów na początku pozyskiwałeś, bo to byli rodzice kolegów z studiów i tak dalej.
Tak.
Jak budowałeś swój network? Jak budowałeś swoją sprzedaż? Jak budowałeś zasięgi tego, że mogłeś tyle wniosków obsłużyć i takie sumy pozyskać?
Myślę, że ta nasza oferta z niską podstawą była bardzo konkurencyjna i też my mieliśmy bardzo wysoki success rate.
Mhm.
Teraz wbrew pozorom my piszemy dużo lepsze wnioski, a success rate jest niższy, ponieważ jest większa konkurencja, wpływa dużo więcej wniosków,
Mhm. Niż jest pieniędzy do obsłużenia.
ponieważ przedsiębiorcy są bardziej świadomi dotacji. Wtedy w 2017, 2018 czy też 2019 roku tego nie było, było dużo łatwiej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o ten network, no to każdy sukces, każda dotacja pozyskana, to był jakby orędownik Grants.Capital, którego wszyscy się pytali, skąd tą kasę dostałeś.
A, czyli przedsiębiorca mógł opowiedzieć, że to jest taka firma, która mnie obsłużyła, tak?
No tak to działało, tak?
Mhm.
Czyli marketing szeptany i też na stronie jest taka zasada, że na stronie, jak dostanie się dotację, to trzeba oznaczyć stronę internetową, więc też pytania często padają, a kto wam to pozyskał, a kiedy, a na co.
No i tak to się kręciło.
A jak zbudowałeś zespół? Bo sam powiedziałeś, że zaczynałeś od tego, że robiłeś te rzeczy sam.
Tak.
Samemu można wiele rzeczy zrobić, ale jest w pewnym momencie limit, bo potrzeba coś zjeść i się przespać.
Tak.
Jak budowałeś zespół? Bo zespół miał w szczycie 17 osób, tak?
Tak. Na początku byli to moi koledzy ze studiów, tacy, z którymi mi się najlepiej pracowało po prostu na studiach i do pewnego poziomu to działało.
Ze studiów. Okej. Mhm. A później?
Jednak jak już koledzy kolegów, to już był kiepski pomysł, to potem odpowiedzialność spadała na mnie, ja łatałem dziury i generalnie to było bardzo dużo ciężkiej pracy, właśnie w młodym wieku, którą ja wykonywałem, <laughs> bardzo dużo nieprzespanych nocy, dużo, jakby deadline'y są nieprzekraczalne, więc to, że cisnęliśmy dzień, jakby dni robocze do tej północy, to ten poziom adrenaliny zawsze był bardzo wysoki.
Okej.
Ja też zresztą tą adrenalinę lubiłem, dlatego jestem przedsiębiorcą, tak? Od zawsze dość świadomie to swoje życie projektowałem.
Mhm.
I moim taką bardzo dobrą decyzją, chyba najlepszą, jaką w tym biznesie jakiej dokonałem, to było zatrudnienie profesjonalistów z dużym doświadczeniem, którzy po prostu byli lepsi ode mnie.
Czyli przestałeś zatrudniać kolegów ze studiów.
Tak, tak. W pewnym momencie funkcjonowało jeszcze to tak, że do małych projektów byli koledzy, których ja sprawdzałem, tak? Ale do dużych projektów, czyli właśnie do tych wielomilionowych dotacji, ja od razu zatrudniłem profesjonalistów i to po prostu była super decyzja.
Profesjonalistów. To jaka była największa dotacja, którą pozyskaliście? Bo mówisz o dużych projektach.
10,5 miliona dotacji.
Złotych.
Tak, dla jednego projektu.
No to olbrzymia dotacja.
Tak, a no to i sam ją napisałem.
A czy młody wiek, czyli bycie studentem, nie przeszkadza w byciu liderem i budowaniu organizacji?
Nie przeszkadzało. Dlatego, że ja już w młodym wieku, już w liceum byłem finalistą i startowałem w olimpiadach ekonomicznych i ta wiedza się generalnie powtarzała, czy to na Koźmińskim, czy na SGH-u, więc da się w Polsce, przynajmniej jak ja skończyłem studia w 2020 roku, da się studiować czyli tak dziennie, tak, i prowadzić własny biznes jest to możliwe, z wyjątkiem tego, jak się broniłem, napisałem pracę magisterską u profesora Balcerowicza i to jednak była praca przez pół roku
Mhm. I prowadzi własną firmę. Mhm. Nad pracą magisterską.
jak na etat. I tak prowadziłem firmę, tak, ale to jednak dużo, to już się gryzło ze sobą, już było ciężko.
Mhm. To jak budowałeś kulturę firmy, żeby ci profesjonaliści, ci studenci i ci przedsiębiorcy, którzy są waszymi klientami, dobrze się ze sobą czuli?
Myślę, że dobierałem już, przeprowadzałem dość, musiałem czuć człowieka, żeby wpuścić go do firmy, tak?
Mhm.
Żeby musiało to dopasowanie takie, musiała być chemia, tak? Między nami. I jakoś ten dział, to nie można mówić, że ci profesjonaliści byli dużo starsi od studentów, tak? Bo tu nie było ogromnej przewagi, ogromnej różnicy wieku, jakby nie zatrudnia, powiedzmy to byli tak, 30-kilkulatkowie i 20-kilkulatkowie, więc całkiem fajnie się dogadywaliśmy i na imprezach firmowych też wszyscy się dogadywali.
Czyli dobór ludzi był chyba najważniejszy, tak?
Myślę, że tak.
Dobrze. Wojtku, słuchaj, czy dla przedsiębiorcy, czy pieniądze z dotacji, czy z grantów to są łatwe pieniądze?
Myślę, że raczej nie.
O! No przecież dostajesz pieniądze za nic, nie? Tylko wypełniasz wniosek i dostajesz kasę. Ja tutaj troszeczkę się biorę gościa pod włos, tak?
Tak.
Ale jak to jest?
No, tak to wygląda z
Z boku, tak?
boku. Tak.
Mhm. A jak to jest naprawdę?
Jak wchodzimy na przykład na stronę konkurencyjnej firmy, widzimy te ikonki, ale dostali, ale ile oni kasy, tak, <laughs> ile kasy zarobi.
Mhm. 10,5 bańki dostali, no. Opływają w kasie w tej chwili.
Tak.
To jak to jest naprawdę?
No, naprawdę jest tak, że dotacje mają swoje zalety, ale mają swoje wady.
Mhm.
Największą zaletą jest to, że można, no, że są to darmowe pieniądze i nie trzeba oddawać equity w...
Darmowe w tym sensie, że nie dzielisz się udziałami w spółce, tak?
Tak,
Albo nie masz spłaty.
dokładnie tak. Można zatrudnić własnych pracowników, na przykład w ramach projektów badawczo-rozwojowych.
Mhm.
Można, no, dzięki temu tak naprawdę tworzy się,
Na których pewno by nas nie było stać na tych pracowników często, nie?
no albo stać już nas jest teraz, bo oni już teraz pracują, a można ich oddelegować na przykład do projektu i mieć ich pracę,
Mhm. Mhm.
koszt ich pracy dofinansowanych i też można dość łatwo wejść w biznes produktowy, no bo dotacje są głównie na nowe produkty, więc jeżeli jesteśmy firmą usługową, no to dotacja jest taką drogą, żeby stworzyć nowy produkt, tak, no i też nową usługę i zyskiwać, tak, dzięki temu mieć fajny lewar.
Mhm. Nową usługę. Mhm. Czyli można przyspieszyć rozwój firmy dzięki takim dotacjom.
Zdecydowanie. O ile się to robi z głową i jest się świadomym tego, do czego dążyłem, czyli wad dotacji.
To właśnie chciałem zapytać o wady czy też zagrożenia, bo też trzeba zdać sobie sprawę, że to jest coś, co przez 10 lat będzie miało wpływ na rozwój firmy, prawda?
Tak. No właśnie przez 10 lat, tak, przez 10 lat
To jakie wady?
Instytucje mają prawo nas kontrolować.
Mhm.
No to się nie zdarza często, ale mówimy jakby o tym, jak to, o postanowieniach umowy.
No ale jak ktoś przegina i oszukuje, no to może być złapany w ten sposób, prawda?
Tak. Tak, dokładnie. Umowa jest bardzo jednostronna. Umowa o dofinansowanie. Ona jest nienegocjowalna, po prostu jest wzór umowy, który składając wniosek, tak na dobrą sprawę trzeba się z tym liczyć, że jak on przejdzie, to trzeba będzie tą umowę podpisać.
Mhm.
Postanowienie umowy, no między innymi weksel in blanco, który na poczet realizacji projektu trzeba od spółki, ale jak jest JDG, czy też spółka, tak, czy też spółka cywilna, no to wiadomo, że się tak, no to się poręcza całym, odpowiada się całym majątkiem.
Od spółki czy od właścicieli? Inna forma, tak. To nie ma znaczenia. Mhm.
Można, jak popełni się błąd w przetargu, tak, bo pieniądze też muszą być wydawane w formie postępowań ofertowych. To nie jest tak, że dostaniemy 10 milionów i sobie pójdziemy i wydamy w pierwszym lepszym software house'ie, tylko musimy go wybrać w ramach odpowiedniej procedury.
Mhm.
Jak się popełni błąd w tej procedurze, to też są jakby korekty finansowania.
Czyli obsługa takiego grantu ma swoją cenę. To jest czas właścicieli, księgowości, jakiejś osoby pewno dedykowanej, żeby to obsłużyć.
Tak.
To nie jest tak, że my to po prostu dostaniemy i mamy to z głowy, tak?
Zdecydowanie. Tak, musimy oddelegować project managera wewnętrznie w firmie.
Mhm.
Trzeba zapłacić firmie takiej jak moja za przygotowanie wniosku, za sukces, za obsługę, tak, później.
Obsługę.
Więc taki pro tip, który mogę przekazać, to dotacja ma największy sens wtedy, kiedy kupujemy za nią coś, co i tak byśmy kupili ze środków własnych.
Czyli nie stwarzamy wyimaginowanej sytuacji, w której być może coś z tego zadziała albo nie, tylko widzimy, w którym kierunku biznes powinien się rozwijać i w pewnym sensie przyspieszamy albo obniżamy koszt dla nas tego rozwoju, tak?
Dokładnie.
Dobrze to powiedziałem?
No, po prostu w skrócie, no to nie ma co malować trawy na zielono.
Bo ta farba się zmyje.
Tak.
Słuchaj, jakbyś spojrzał z perspektywy takiej makroekonomicznej, nie tylko pojedynczych przedsiębiorców, czy twoim zdaniem te dotacje i granty, które w dużej mierze pochodzą z pieniędzy z Unii Europejskiej, ale też i rządowych, mają realny wpływ na szybkość rozwoju gospodarki w Polsce?
Myślę, że tak. Bo te pieniądze są tak duże.
Mhm.
W poprzednia perspektywa to były 82 miliardy euro.
Okej. A obecna perspektywa będzie?
99,9.
Okej, czyli
Łącznie z KPO, tak? 76 będzie z perspektywy, a 23,9 będzie z KPO, o ile KPO dostaniemy.
Mhm. Czyli 100 miliardów, tak? I pytanie, czy dostaniemy KPO, to
100 miliardów, tak.
No więc jak gospodarka...
To większe pytanie.
Tak. <laughs> Tak.
A czy ty widzisz w firmach z tych 170 milionów, które udzieliliście, czy widzisz rozwój? Ja rozumiem, że nie każda firma trafi i to jest normalne, podobnie jak ze startupami.
Tak.
Jedna dotacja czy jeden grant zadziała, druga bardziej, mniej i tak dalej. Ale czy widzisz firmy, które po prostu nagle dostały takiego kopa i się rozwijają i masz z nimi współpracę dalej? Widzisz takie efekty?
Tak, widzę.
Opowiesz o jakimś takim przykładzie?
Tak. No na przykład jest na przykład platforma Spacewalkers, taka, która firma, która produkuje własne gry, właśnie jest na etapie pozyskiwania dalszego finansowania.
Mhm.
Pozyskaliśmy między innymi dotację dla Openera, który na czytnik kodów QR, tak.
Dla festiwalu? Okej.
I to było zastosowane już w tym festiwalu teraz.
A, czyli oni wprowadzili technologię, którą pewno i tak by wprowadzili do kodów QR, tak?
Tak, to była dotacja na cyfryzację
Mhm.
dla firm poszkodowanych przez COVID, więc wpasowywała się.
No, Opener nie był otwarty przez parę lat, tak?
Tak, dokładnie. Pozyskaliśmy dla firmy Pomelody, która się bardzo też rozwija, dotację badawczo-rozwojową na narzędzie do diagnozowania spektrum autyzmu u dzieci.
Mhm. Mhm.
I myślę, że na tą polską gospodarkę całkiem jakiś my też wpływ i piętno odcisnęliśmy.
Masz.
Tak.
Ale używając tego Openera, bo to takie dość oczywiste dla nas rzecz, prawdopodobnie organizator by zrobił te kody QR, bo to ułatwia przepływ ludzi i wszystko inne, a dotacja w pewnym sensie przyspieszyła to, no i też pomogła firmie, która przez 2 lata nie miała dochodów, tak?
Tak. I uważam, że tutaj to jest bardzo fajny przykład wartości dodanej, jaką można z dotacji czerpać.
Opowiesz więcej?
To, że właśnie Opener sfinansował z dotacji
Mhm.
coś, co ma dużą wartość biznesową dla tej firmy, tak?
Ale też dla gości festiwalu, prawda?
Tak.
Bo im przyspiesza transakcję, tak?
Tak, bo często jest tak, że polskie firmy patrzą właśnie na program dotacyjny i zastanawiają się, jak tu się w to wpisać, co wymyślić, co stworzyć, jak
Mhm. Czyli jak się nagiąć.
tylko te pieniądze, co jakby klapki na oczach i żeby tą dotację dostać, tak?
Mhm.
My wyznajemy,
A to rozumiem, że to nie jest najlepsza metodologia.
to nie jest najlepsza metodologia i doprowadzi do tego, że firma dotację dostanie, znaczy może dostać, tak, rozliczyć, ale nie będzie zadowolona z przebiegu i z czasochłonności, którą im to dało.
Czyli nie będzie miała pozytywnego skutku biznesowego.
Tak mi się wydaje.
To te pieniądze w pewnym sensie się skonsumują, ale nie zmienią trajektorii, tak? To jaką filozofię wy macie, jeżeli chodzi o polecanie dotacji dla waszych klientów?
No, nastawienie na sukces, tak, czyli jakby podejmujemy się wniosku, gdzie widzimy realną szansę, że to przejdzie.
Mhm.
To jest jakby podstawowe, to jest podstawowe.
Tym bardziej, że wasz model biznesowy tego wymaga.
Dokładnie tak. I nie ma co właśnie malować trawy na zielono.
Mhm. Mhm.
A po drugie, żeby to miało wartość biznesową dla klienta, tak? To jest drugi element, żeby on się też zastanowił, żeby nie było takiej sytuacji na przykład, że dotacja będzie pozyskana, a klientowi zmieni się punkt widzenia, że on nie chce tego realizować.
Wiesz co, ja ze startupów mam takie doświadczenia, że dotacje czy finansowanie z NCBR-u wiąże się z tym, że umawiasz się na jakiś projekt, który trwa 3-5 lat, a startup w międzyczasie może spivotować, zmienić zupełnie swój sposób robienia biznesu, ale ten projekt dalej musi być dostarczony albo pieniądze muszą być zwrócone. Jestem w firmach, w których to się stało w pewnym sensie kulą u nogi, bo firma już robi coś zupełnie innego, ale dalej prowadzi ten projekt, żeby go rozliczyć, żeby go zamknąć i tak dalej. I to może być nietrafione też, prawda?
Tak, co prawda da się przerwać projekt, pod warunkiem, że się jakby nie zrealizowało kamieni milowych.
Tak. Mhm.
Jest to możliwe i też NCBR jest coraz bardziej liberalny, jeżeli chodzi o te zmiany, które można nanosić w trakcie projektów, aczkolwiek
Mhm. W trakcie. A to z doświadczenia takich firm jak moja prawdopodobnie.
tak, no jakby to ulepszają te programy ciągle, tak, no niestety system jest skostniały.
Tak. Mhm. No system biurokracji, a system przedsiębiorczości nie są specjalnie, te systemy nie są ze sobą specjalnie kompatybilne, prawda?
Tak. I to jest też nasza rola w tym, żeby to odczarowywać i też w procesie rozliczania wniosku robić co w naszej mocy, żeby te zmiany wdrożyć, jeżeli będą konieczne i też żeby one były szybko przeprocedowane, bo mogą być tak, że zgodzą się na zmianę, ale też będzie to trwało długo czasu, więc tak jak zadaliśmy sobie pytanie, czy to są łatwe pieniądze, niestety nie są, ale jak się odpowiednio do tego podejdzie i przewidzi konsekwencje, to można na tym fajnie skorzystać.
Wojtku, zanim zamkniemy ten pierwszy odcinek z krótkiej trzyodcinkowej serii, gdzie pogadamy jeszcze o tym, jakie są koszty robienia wniosków i jakie są możliwości sukcesu, to chciałem ciebie zapytać o te kilka punktów, które przedsiębiorca musi sobie przemyśleć, zanim zdecyduje się na tego typu pomoc publiczną. Od czego zacząć? Po pierwsze, mówiłeś o tym, żeby ta inwestycja i tak prawdopodobnie była robiona, czyli żeby nie tworzyć rzeczy specjalnie pod wniosek.
No idealnie by było, tak? No, część czasem są dotacje na przykład były dotacje na design, dużo tego było w poprzedniej perspektywie budżetowej.
Tak.
No i na przykład była firma, która, nie wiem, produkuje płytki, tak?
Mhm.
A tu zrobi sobie coś zupełnie innego, tak? Dzięki temu, że jest taka dotacja i z tego skorzysta, więc też są takie opcje.
Mhm.
Aczkolwiek no to jest taka idealnie by było, żeby...
Ale firma produkująca płytki prawdopodobnie też myślała o rozszerzeniu swoich linii biznesowych, nie? Bo to nie jest tak, że to się z nieba wzięło.
Tak. Tak.
Czyli po pierwsze, bardziej prawdziwa niż nieprawdziwa potrzeba biznesowa, tak?
Tak.
Po drugie?
Przemyślenie cash flowu całego przedsięwzięcia, tak?
Mhm.
Ile mamy, ile wkładu własnego jesteś, tak, jest ile dokładnie.
Potrzebujemy. Mhm. I przez jaki czas, prawda?
Tak.
Ale w cashflow również będą te etaty, czy te osoby, które będą tym projektem zarządzały przez dłuższy okres niż sam okres grantu. To też trzeba zdać sobie z tego sprawę, prawda? Bo później też trzeba rozliczać i sprawdzać, tak?
Tak, że to nie są tylko to nie jest tylko ten budżet, który wpiszemy do projektu, tylko to też są dodatkowe koszty, które projekt generuje.
Mhm. No bo administrację trzeba obsłużyć i do tego jest potrzebna co najmniej jedna osoba, prawda?
No, dokładnie.
Mówiłeś project manager, pewno więcej.
Tak.
Dobrze, czyli mamy projekt, cashflow, co jeszcze?
Myślę, że harmonogram realizacji warto przemyśleć, jak to będzie, już też patrząc pod uwagę, biorąc pod uwagę to, że wniosek będzie 4 miesiące oceniany, następnie 2 miesiące będzie trwało podpisanie umowy o dofinansowanie.
Mhm. Mhm.
Czasem są limity jakby okresów realizacji projektów. Na przykład do końca są jeszcze konkursy, które trzeba zakończyć, gdzie trzeba zrealizować projekt do końca 2023 roku, więc na pewno trzeba wziąć to pod uwagę, jaki maksymalnie czas.
Mhm. Albo projekt może trwać dłużej niż 12 miesięcy, a my pieniądze dostaniemy na przykład na początku roku, ale jest deadline związany z rozwinięciem, z rozwiązaniem tego projektu, prawda?
Tak. Tak. I jeszcze trzeba wziąć pod uwagę wskaźniki, czyli to, do czego się zobowiązujemy we wniosku o dofinansowanie.
To znaczy? To mówisz o kamieniach milowych, czy?
Nie, to są wskaźniki, to jest inna część wniosku niż kamienie milowe, które polegają na tym, na zobowiązaniach, czyli do czego się zobowiązujemy,
Mhm. Jakiś przykład?
na przykład przychód
A, czyli że z tego projektu.
z tego projektu, z tego produktu, który w wyniku projektu powstanie.
Mhm. Czyli jeżeli chcemy stworzyć nowy produkt i jesteśmy super optymistyczni, że on nam wygeneruje 10 milionów złotych sprzedaży, to pewno trzeba być bardziej konserwatywnym wpisując we wniosek, bo optymizm optymizmem, ale życie często nas sprawdza, tak?
Tak, dokładnie tak.
Okej. I to wystarczy?
Jak już mamy to rozpisane, mamy pozytywne rzeczy, wiemy, że chcemy to zrobić, to czy czegoś jeszcze nam brakuje?
Jeszcze oferty. Przykładowo, jeżeli oferty albo wynagrodzenia własnego zespołu, to zależy, co jest w kosztach, tak? Czyli musimy stworzyć kosztorys, tak, dostawców, co najmniej dwie, tak, co najmniej dwie oferty na każdą, tak, na każdą pozycję trzeba mieć, żeby to no, po prostu racjonalnie pokazać te koszty instytucji, która będzie oceniała i przyznawać dofinansowanie.
Mhm. Oferty, czyli dostawców, tak? Jeżeli to jest software house czy design house, tak? Na każdą linię. Mhm. Czy jest jeszcze jakaś ważna rzecz, którą na koniec warto zwrócić uwagę, tak?
Myślę, że warto. Są dwie ścieżki, tak?
Mhm.
Firma może napisać wniosek samodzielnie,
Ale wtedy musimy mieć osobę, która potrafi ten wniosek napisać, poprowadzić i tak dalej.
tak, albo kogoś, kto przeczyta 200 stron dokumentacji i się z tym zapozna.
Mhm. Ale są duże firmy, które mają takie działy, bo po prostu są na tyle duże, że mogą te działy utrzymać i mają tak duży rozwój, że potrzebują tego, tak?
Tak. Tak to działa.
A mniejsze firmy?
A mniejsze firmy, no, są takie, które piszą samemu, no, a są takie, które korzystają z usług firm takich jak moja,
Mhm. Mhm.
gdzie w ramach darmowej konsultacji omawiamy potrzeby inwestycyjne tej firmy i dopasowujemy je do aktualnie dostępnych programów dofinansowań.
Czyli wy macie, po pierwsze to zrozumienie tych 200 stron per program inwestycyjny, ale też macie doświadczenie z tych kilkudziesięciu czy kilkuset wniosków, które przerobiliście, kilkuset już, bo widzicie, co działa, a co nie działa, prawda?
Tak. Tak. No i też nie, jakby jesteśmy w stanie doradzić szczerze firmie, tak, czy no żeby był sukces, no bo jeżeli nie ma tego, jeżeli nie widzimy sukcesu, tak, jeżeli nie widzimy tego sukcesu, to nie ma po co pisać, tak, więc to jest wartość dodana, którą każdemu przedsiębiorcy jesteśmy w stanie dać.
W ogóle czy to wy nie macie wynagrodzenia, tak? Słuchajcie, w następnych dwóch odcinkach porozmawiamy z Wojtkiem o tym, jaki jest prawdziwy koszt robienia wniosków i jakie są zagrożenia, na co zwrócić uwagę, a w kolejnym o tym, no jak najlepiej to zrobić, jak się przygotować, o tym, jak perspektywa 21-27 na nas wpływa i KPO. Jeżeli KPO się odblokowało już, nie wiemy. W momencie, kiedy to nagrywamy, jest to dalekie od rzeczywistości. I zapraszamy Was bardzo serdecznie w poniedziałek za kilka tygodni, żeby dostać kolejną pigułkę wiedzy o dofinansowaniach dla firm.
Dokładnie.